Witam Was serdecznie na kanale sklepu wędkarskiego Trotka. Chciałem Wam dzisiaj zaprezentować <clears throat> plecionkę firmy Daiwa. Daiwa zresztą już od 2 lat ma J-Braida. Są to plecionki, które jakby jakością są całkiem niezłe, a obniżona została ich cena. No i tutaj Daiwa ma dwa rodzaje, J-Braida czterosplatowego i teraz jest ośmiosplotowy, ale nowy model, nowy pakowany. Zaraz go obejrzymy sobie. Pokazuję też tą czwórkę, bo ona jest ekonomiczna, dość tania. 135 metrów kosztuje w granicach 30-35 zł. Naprawdę jak ktoś spinninguje, no to warto, cena jak za żyłkę, nie? Więc warto <clears throat> taką plecionkę sobie kupić. Zobaczmy tą nową ośmiosplotową. Zobaczymy, czy tutaj jest nowe na pewno pakowanie. Tutaj mam w ręku trzynastkę szarą. Są właśnie dwa kolory i my mamy szary i taki jaskrawy żółty. No i to wygląda tak. Mamy tutaj 135 metrów ośmiosplotowej plecionki. Nie wiem, czy tutaj coś widać, ale zaraz jeszcze przebitki zrobimy. Wygląda to w ten sposób, że jest bardzo, bardzo taka smukła, ładny, bardzo dobry splot jest. W ręku tutaj pod palcami nam się ładnie kręci. Wydaje mi się, że jest okrągła ta plecioneczka. Tak na pierwszy rzut oka, tak jak się człowiek tutaj przyparzy, okrągła plecionka, ośmiosplotowa w granicach 70 zł, 75. Fajna, fajna, fajna propozycja dla spinningistów. 135 metrów, 70 zł, szara, żółta. Pokażę jeszcze ten kolor żółty. Trzynastka, tu producent podaje 8,5 kg, szesnastka 10 kg. Są rozmiary od tam 0,06 do oczywiście pewnie 30 czy gdzieś tam dalej. Myślę, że warto sobie na nią zwrócić uwagę. Przystępna cena, dobrej jakości plecionka, dobrego bardzo producenta. Tutaj mamy tą tanią czterosplotową. No ona już niestety nie będzie okrągła, ale jak ktoś spinninguje, my osobiście polecamy używać plecionki do spinningu, więc za 30 zł, 30 parę złotych, fajna pozycja, więc polecamy. Śledźcie nasz kanał, subskrybujcie, wchodźcie na Facebooka, zapraszamy Was.